Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, moi drodzy fani. Witam Was w moich wędrówkach po raz dziesiąty z Elbląga. Chciałem tu wejść na ulicę. Jest nazwa miejscowości, znaki informujące. Dzisiejszy odcinek wieczorową, nocną porą. Cięcie i widzimy się za chwilę. Intro nagrywam z takiego oto miejsca. Nagrywałem tu jakiś czas temu, to jest widok na wiadukt. A dzisiaj na wyprawę zabrałem ze sobą na moje nocne wyjście, nocną, nocną eskapadę, coś do pochrupania. Wiadomo, że nie będę jadł nie wiadomo jakich rzeczy, bo jest dosyć późna godzina już. Są ogrodowe brzoskwinie i jabłka. Woda, którą mam zawsze ze sobą. Napój do nawadniania, bo wiadomo, jeszcze lato trwa, trzeba się nawadniać. Zestaw latarek, duża, mała i średnia. Tacki. Tacki mam ze sobą. Zestaw tacek, plastry dla dzieci. Dzisiaj wziąłem też chusteczki. Chusteczki nawilżające zawsze się przydają. Mam woreczek sznurowadeł. Mam taką siatkę, reklamówkę. A w niej mam jeszcze taki woreczek. A w niej mam A, mam gaz pieprzowy policyjny i światła chemiczne w postaci białego światła, czerwonego i i, i, i i tu kolor się zmył, nie wiem jaki to jest, białe, czerwone i być może zielone. Mam też świece dymne i zapałki zniczowe oraz jajo, które służy mi za jajo porcelanowe, które służy mi za młotek. Yy, mam smycz wojaka, czarne etui i mam okularki ochronne na oczy. Są to nowe okulary, inne, przyciemniane.
Jak zawsze termometr, który wskazuje dwadzieścia stopni Celsjusza o tej porze. Stopery do uszu, rulonik worków na śmieci. A w tym opakowaniu mam kulki Goldfire, tarcze N T dwadzieścia trzy P Mini i dobrze nam znany Colt dwadzieścia pięć. Więc tyle, jeżeli chodzi o mój asortyment na dzisiejszą nocną wyprawę.
No i chuj, i wracają ze mną.
Używam średniej latarki i spróbuję użyć tego światła chemicznego. Udało się. Światło chemiczne koloru zielonego. W tle słychać jakieś rozmowy, gdyż wziąłem dzisiaj dwóch amatorów ze mną. <laughs>
Nie nagrywaj mnie.
Tam stoją. Trochę przestraszeni są, ale,
No paparazzi.
ale dadzą radę.
Zabrałeś nas do lasu.
I takie, takie światło chemiczne będzie mi towarzyszyło w dzisiejszej wyprawie. Sceneria jak z ostatniego odcinka o Elblągu. Gęsia, Wysoczyzna Elbląska. W latach dwudziestych dwudziestego wieku góra miała być zamieniona w pomnik mauzoleum na cześć Elblążan poległych w pierwszej wojnie światowej. Ostatecznie upamiętnienie przyjęło formę architektoniczną. Wewnątrz czterościennego łuku triumfalnego umieszczono wieczny ogień oraz posąg Kurosa z brązu. Uroczyste odsłonięcie pomnika nastąpiło dwudziestego ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Posąg zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach w trakcie drugiej wojny światowej lub też po niej. Łuk triumfalny przetrwał do lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku i został wysadzony w powietrze. W dwa tysiące trzynastym roku teren na Gęsiej Górze uprzątnięto, ustawiono wiaty, ławki, śmietniki oraz wyznaczono miejsce na ognisko. Inwestycję tę zrealizowano w ramach elbląskiego budżetu obywatelskiego. Na południe od wzniesienia, w odległości około pięćset metrów, znajduje się osiedle Przy Młynie w Elblągu, zaś na północny wschód, w odległości około sześciuset metrów, znajduje się sąsiednie wzniesienie Krucza, Góra Chrobrego.
A tutaj znany dobrze już napis bis na tablicy Urzędu Miejskiego. Wszyscy elblążanie, którzy znają ten temat, będą wiedzieli, o co chodzi. Więc tu kierując się, tu jest zejście jedno, lecz ja tam dalej iść nie będę, bo chcę ponagrywać co innego. Tu jest zejście i idzie się w stronę kościoła. Wszedłem na ten krąg, tak jak ostatnio za dnia. Scenariusz będzie mniej więcej taki sam. Zrobię sobie kółko. Tutaj widać te krzaczory pozarastane. Przejdę sobie, zrobię kółko. Widać pokoszoną tutaj trawkę. Tam w, odleg- w odległości dalszej widać na czerwono pojawiające się wiatraki i takie jaśniejsze światełka, którym jest to pobliskie osiedle. Tutaj jest ławeczka, jak ostatnio, i zaczyna się spad. Tutaj drzewo, które wyrasta z kamieni. Już tu widać troszeczkę odległości. Pokrzywy.
A co tutaj było, panie przewodniku?
Tutaj był kamienny krąg zwany Bismarckiem. Tutaj stąd teraz mamy panoramę na miasto Elbląg. Na wprost widać najwyższy punkt na czerwono, jest to komin elektrociepłowni. Gdyby było jaśniej, byłoby widać także i kościół przy ulicy Robotniczej. Widać na pewno budynek sądu nowego.
To znaczy ja widzę. Tam daleko, daleko w odległości widać autostradę oświetloną i pojawiające się z bardzo daleka czerwone światełka, ee, czerwone światełka wiatraków. Niestety nie mam sprzętu, aby oddać wam to, jak to naprawdę ładnie stąd wygląda, bo wygląda dosyć fajnie, chociaż jest tutaj przysłonięte przez wysokie niektóre drzewa miasto i porośnięte po prostu, ale widoki stąd są naprawdę ładnie. To tutaj po prawej stronie widać osiedle przy szpitalu wojewódzkim. Także widoki stąd fajnie. Chciałem nagrać odcinek letnią porą z tego miejsca. Nagrywałem zimą, nagrywałem za dnia i teraz odcinek wieczorną porą z lata. Trochę teraz nagrywek z wiatki. Nie będę chodził tu po krzakach, bo zarastane jest. No tu są te ławeczki, stoliki i wiaty bez zadaszenia, bo zdewastowane śmietniki są jeszcze. Miejsce na ognisko. Ale powiem wam szczerze, że też tu dawno nie widziałem żywej duszy. Aczkolwiek też tu często nie przychodzę, co nie? Trochę wydeptanych ścieżek. Niestety na zadaszenie nie ma co tutaj liczyć. Moje światło chemiczne świeci. Latarka też.
Menele! Chodźcie tu!
Słychać odgłosy jakichś niepotrzebnych moich kompanów. To mury kręgu. Za tym betonowym słupem jest jedno z wejść. Tam zresztą drugi słup. Wejście do lasu. Tu jest drugie. Tu widać tą ławeczkę i otwór za nią. A my idziemy jak ostatnio.
Kolejne zejście. A to ten przypalone wejście. Więc na wprost, choć nie widać, jest ten kamienny krąg. Gęsia Góra, Wysoczy, Wysoczyzna Elbląska. A my idziemy jak ostatnio. Będziemy wspinali, zejdziemy sobie z moimi kompanami i będziemy się wspinali na Gęsi, Gęsią Górę. Więc musimy pokonać ten nieprzyjemny tunel. Stoję tu na szczycie Gęsiej Góry. Musimy zejść, aby tędy się zaraz wspiąć. Trzeba iść tędy. Jak ostatnio. No mało widać, ale tutaj jest trochę krzaków, są drzewa. Ogólnie będzie dobrze. Doszedłem do tego rozdroża. Tam jest ten ceglana taka forma betonowa, betonowo-ceglana. Tam ścieżka do miasta, a my kierujemy się w dół.
Musisz iść na drzewo, tak dalej. Tylko że takie survivalowe. Kurde, którędy ty?
Już jestem tu przy końcu. Jeszcze kawałek zejdę, żeby zaraz się zacząć wspinać.
Zejdę tam do fragmentu, gdzie jest ta opona. Tam jest wejście, niestety mało widoczne. Tu jest też, prowadzi ścieżka, a tu jest ta opona, punkt mój kontrolny. A więc stąd przyszliśmy, ja i moi kompanii. A teraz schodzimy tutaj, wspinaczka nas czeka. Ale chwila, <laughs> moment i będziemy na szczycie. Niedawno tędy wchodziłem, także teren dzisiaj jest lepszy, bo ostatnio załapałem się w zasadzie. Jeszcze zdążyłem przed deszczem, że tak powiem. Pogoda była ciężka, wieczorem o, butelka. Wieczorem jest świeższe powietrze. Idziecie?
Nie nagrywaj mnie.
Nie wstydźcie się. Będziecie sławni jeszcze dzięki mnie.
Ej, spadam.
Jestem przy punkcie, przy checkpoincie. Tu można chwilę odsapnąć. Widać już szczyt. I moi towarzysze, którzy się wspinają.
Ja tu mam checkpoint.
Jest tutaj dosyć trudny to teren, ale brniemy dalej.
Spadam.
Idźcie, ja do was dojdę.
Kurwa, moje płuca.
I jestem już przy szczycie.
No, ten co ten. Odpierdalał.
O, tędy schodziliśmy właśnie przed chwilą. Tu jest wyjście.
Już tam końcówkę mamy.
A tutaj jest...
Na chwilę.
Dobra.
Jestem na szczycie. Dawajcie.
Wyścig.
Trzy, cztery. Magazynek piętnastu kulek załadowany, chociaż można załadować szesnaście, do kolta dwadzieścia pięć, ale przy piętnastu lepiej się przeładowuje. Kulki gotowe. Tarcza z zielonym światłem chemicznym też przygotowane do nocnego strzelania. Tarcza N T dwadzieścia trzy P Mini na sznurowadłach przywiązana, więc trochę teraz postrzelamy. Odpalona została niebieska czy też fioletowa świeca dymna. A dzisiaj noc pełna atrakcji.
Ultra w elicie.
I podsumowanie jeszcze strzelania. Strzelały trzy osoby. Jedna twierdzi, że przedziurawiła dychę. Być tak może.
To ja.
Strzelaliśmy na jarzębince i na dzikiej róży. W tym odcinku to wszystko. Pozdrawiamy Was.